Co byście zrobili, gdyby wasz syn zapomniał o waszych urodzinach, a tego samego wieczoru wyprawił wystawną ucztę dla ojca swojej żony? Jakby mnie oślepiło, serce przeszyło, ostro jak igła pod żebrami, a w uszach zaszumiała krew. Wydawało się, że powietrze zgęstniało i nie mogłam zaczerpnąć tchu, ale na tym się nie skończyło. Kochani moi, zanim przejdziemy dalej, napiszcie proszę, jak się macie i jak wasze zdrowie. Czytam każdy komentarz. To daje mi siłę. Dziękuję, że jesteście ze mną. Miłego słuchania. Nazywam się Anna Nowak. Mam 58 lat, mieszkam w Krakowie, w starym domu z widokiem na park, w którym kiedyś spacerowałam z małym synem. Zbieraliśmy kasztany, karmiliśmy gołębie, a potem piliśmy kakao w kuchni, a on wciąż powtarzał: Mamo, jesteś najlepsza. Tego dnia obudziłam się trochę wcześniej niż zwykle. W piersi czułam lekkie poruszenie, to szczególne uczucie, które przychodzi tylko raz w roku. Moje urodziny. Za oknem szarzał deszczowy świt. Krople spływały po szybie, cicho stukały w parapet, jakby samo czas szeptał: obudź się, Anno, to twój dzień. Spojrzałam na telefon na stoliku nocnym. Ekran był czarny, cisza. Zazwyczaj Michał dzwonił pierwszy, nawet z biura, nawet gdy miał spotkania czy wyjazdy. Wystarczała mu minuta, żeby powiedzieć: mamo, wszystkiego najlepszego. Ale dziś nic. Ani wibracji, ani błysku, ani krótkiego cześć. Usiadłam na łóżku, narzuciłam wełniany szlafrok i poszłam do kuchni. Powietrze pachniało wilgocią i nocą, która minęła. Zapaliłam gaz, postawiłam tygielek, wsypałam kawę, tak jak lubię, mocną, gorzką, bez cukru. Niech chociaż smak ogrzeje, skoro słów brak. W starym gramofonie zatrzeszczała płyta. Głos Czesława Niemena wypełnił pokój, chropowaty, jakby z innego czasu. Dziwny jest ten świat, popłynęło z głośnika. Tak, dziwny jest ten świat, pomyślałam. Kiedyś czekałam na życzenia od męża, przyjaciół, znajomych z pracy. Teraz czekam tylko na jeden telefon, jeden głos. Postawiłam filiżankę na stole i usiadłam naprzeciw okna. Na zewnątrz park powoli budził się do życia, w deszczu szli nieliczni przechodnie, w oddali kobieta z psem, ktoś śpieszył się na przystanek. A we mnie też był przystanek. Wszystko stanęło. Sprawdziłam telefon, cisza. Tylko powiadomienie z banku, wpłynęło wynagrodzenie. Zaraz potem reklama ze sklepu meblowego, 30% zniżki na stoły rodzinne. Cicho się uśmiechnęłam. Stoły rodzinne.
Jakie ja mam teraz stoły rodzinne? Zrobiłam łyk kawy, gorzkiej, parzącej. Potem drugi. I pomyślałam, może śpi? Może zapomniał naładować telefon? Różnie bywa. Żeby nie siedzieć bezczynnie, zaczęłam porządki w kuchni. Uporządkowałam wszystko, starłam kurz, wyjęłam wazon i wstawiłam do niego astry, które kupiłam wczoraj na targu. Czerwone, żywe, choć odrobina święta. No i święto, powiedziałam do siebie. Dla jednej. W południe otworzyłam stary album ze zdjęciami. Na pierwszej stronie ja z Michałem nad Wisłą. Miał wtedy 7 lat. W pasiastym podkoszulku, boso, z muszelką w ręku. Mamo, posłuchaj, morze mówi. Przypomniałam sobie jego głos. I wydawało mi się, że znowu go słyszę. Ale nie, to był tylko szum deszczu za oknem. Jeszcze raz spojrzałam na telefon. Cisza. Ani mamo, ani serduszka, ani uśmiechu. Kawa wystygła, muzyka ucichła i siedziałam słuchając, jak gdzieś w głębi domu stare zegary biją południe, głucho, samotnie, jakby odmierzały minuty mojej nadziei. Koło południa byłam już zmęczona czekaniem. Telefon leżał przede mną jak niemy wyrzut. Złapałam się na tym, że nasłuchuję nie dźwięków domu, ale ciszy między nimi. Jakby tam, gdzieś za ścianami, ukrył się jego głos i wystarczy tylko poczekać. I nagle dzwonek, dzwonek! Serce uderzyło tak mocno, że prawie rozlałam kawę. Chwyciłam telefon drżącymi rękami, nawet nie patrząc na ekran. Oczywiście, że to Michał, oczywiście, że sobie przypomniał, ale gdy zobaczyłam imię, uśmiech zastygł. Kinga, żona mojego syna. Mimo to odebrałam, z nadzieją, że może dzwoni w jego imieniu. Halo? Dzień dobry, Ano. Jej głos był zbyt słodki, jak herbata z nadmiarem miodu. Chciałam tylko powiedzieć, że dziś wieczorem mamy święto. Tata ma urodziny, wyobraża sobie pani? Organizujemy kolację pod Złotym Jeleniem. Wszystko jest przepiękne. Muzyka, szampan, goście, nawet prasa będzie. Słuchałam jakby przez watę. Nie od razu zrozumiałam, po co mi to mówi. Rozumiem, powiedziałam cicho. A Michał pewnie też będzie. Oczywiście, on wszystko zorganizował, nasz złoty chłopiec. Taki troskliwy. Powinna pani zobaczyć, jak się starał. Roześmiała się, tym śmiechem, w którym słychać nie radość, lecz wyzwanie. Ach tak, Ano, pani oczywiście nie przychodzi. W końcu to urodziny taty. Nasza rodzina, dodała szybko, niby mimochodem. Ale jestem pewna, że Michał zadzwoni jutro. Cały dzień jest w biegu. I nagle znajomy śmiech w słuchawce. Męski, mój syn.
Śmieje się gdzieś obok niej. Nie powiedziałam ani słowa. Po prostu słuchałam, dopóki się nie rozłączyła. Kiedy połączenie się przerwało, zostałam w ciszy. Telefon trzymałam w dłoni, ale wydawał się obcy, ciężki jak kamień. Powoli odłożyłam go na stół. Serce biło nierówno, boleśnie. Te same urodziny, moje urodziny i ani jednego słowa od syna. Podeszłam do okna. Na dworze deszcz przybrał na sile. Ludzie z parasolami biegli na przystanek tramwajowy, w parku liście kleiły się do mokrych alejek. Wszystko wydawało się rozmyte, nierzeczywiste, jakbym oglądała film o cudzym życiu. Wzięłam koc, usiadłam w fotelu i długo siedziałam bez ruchu. W głowie wciąż brzmiały słowa Kingi. Nasza rodzina. Dziwne, jak dwa słowa mogą zranić bardziej niż najostrzejszy nóż. Wtedy zrozumiałam, że dla nich już nie jestem rodziną. Jestem tylko matką jego przeszłości, kobietą, której imienia nie trzeba pamiętać w ważny dzień. Telefon znów leżał obok. Mogłabym przecież zadzwonić sama, powiedzieć: Michał, to przecież mój dzień. Ale język jakby przykleił się do podniebienia. Nie chciałam się upokarzać. Wstałam, poszłam do kuchni, zapaliłam światło. Lampa oświetliła stół, na którym stał bukiet astrów, lekko zwiędłych od ciepła. Obok filiżanka z wystygłą kawą. Wszystko wyglądało tak, jakby ktoś wyszedł, ale się nie pożegnał. Podeszłam do lustra. Spojrzała na mnie kobieta, zmęczona, z drobnymi zmarszczkami przy ustach, ale z oczami, w których palił się ból. I powiedziałam do siebie cicho, prawie szeptem: wszystko w porządku, Anno, wszystko w porządku. Ale w środku zaczynało już robić się zimno, jakby ktoś cicho zamknął drzwi na zawsze. Wieczorem w końcu zdecydowałam się włączyć laptopa. Po prostu, żeby się czymś zająć, obejrzeć wiadomości, poczytać przepisy, cokolwiek. Ekran rozświetlił się miękkim światłem, a jako pierwsze wyskoczyło powiadomienie: Kinga opublikowała nowe zdjęcia. Nie zamierzałam ich otwierać, naprawdę. Ale palec sam drgnął i przede mną cała galeria szczęścia, restauracja pod złotym jeleniem, sala w złotych tonach, długie świece, kieliszki szampana. A tam mój syn, mój Michał w idealnie wyprasowanej koszuli, z olśniewającym uśmiechem, z kieliszkiem w dłoni. Obok Kinga w błyszczącej sukni i jej ojciec, siwy mężczyzna o szerokiej piersi i pewnym spojrzeniu. Na zdjęciu trzyma puchar z winem, a Michał obejmuje go ramieniem. Podpis pod zdjęciem był krótki, ale poczułam, jakby ktoś uderzył mnie w pierś. Rodzina to wszystko, najlepszy tata na świecie. Zamarłam, najpierw tylko patrzyłam. Potem serce zaczęło bić. Głucho, boleśnie, w skroniach.
Nie mogłam uwierzyć, że to on. Mój chłopiec. Ten sam, który kiedyś, stojąc u moich nóg z bukietem mleczy, mówił: Mamo, dziś twój dzień, kocham cię. A teraz pił szampana za zdrowie cudzego ojca. W moje urodziny. Próbowałam odwrócić wzrok, ale nie potrafiłam. Każde zdjęcie wrzynało się we mnie jak cierń. Oto Kinga całuje Michała w policzek, oto podają tort, oto on wznosi kieliszek i mówi toast. A w komentarzach gratulacje, emotikony, zachwyt. Jak cudownie, rodzina idealna. A ja? Ja po prostu nie istnieję. Siedziałam przed ekranem, czując, jak w środku wszystko się zaciska. Nie płakałam. Nie. Łzy nie chciały płynąć, tylko cichy ból, ciężki jak kamień, utkwił pod sercem. Zgasiłam światło, zostawiając jedynie blade światło ekranu. Na nim twarz mojego syna. Śmiał się, śmiał się tak, jak już dawno nie śmiał się ze mną. Zamknęłam laptop, pokój pogrążył się w ciemności. Na zewnątrz deszcz wciąż bił o szybę. Krople spływały w dół długimi ścieżkami, jakby sam czas płakał za mnie. Położyłam się, nie zapalając światła. Słyszałam, jak gdzieś na strychu skrzypią deski, jak z rynny kapie woda. Brzmiało to jak oddech domu, w którym już nikt nie czeka na gości. Przycisnęłam dłoń do piersi. Serce biło wolno, nierówno i nagle poczułam, że coś we mnie pękło. Nie głośno, nie boleśnie, po prostu cicho, stanowczo, jak gałąź łamiąca się pod śniegiem. Zrozumiałam, koniec. Jeśli syn o mnie zapomniał, nie pozwolę już zapomnieć sobie samej. Nie wiedziałam jeszcze, co zrobię jutro albo pojutrze. Ale wiedziałam jedno. Nie będę już tą kobietą, która siedzi w ciemności i czeka na telefon, którego nie będzie. Gdzieś w dole, w parku, zagrał samotny skrzypek, ledwie słyszalnie. Melodia była smutna, ale nagle pojawiła się w niej siła, jak przypomnienie, że nawet ból może brzmieć pięknie, jeśli się go nie boimy słuchać. Zamknęłam oczy i po raz pierwszy tego dnia poczułam nie pustkę, lecz cichą, pewną decyzję. Nigdy więcej nie prosić o miłość, tylko nią być. Poranek był szary jak prześcieradło zapomniane na deszczu. Powietrze w domu stało ciężkie, jakby noc przyniosła nie spokój, lecz osad żalu. Leżałam długo, nie otwierając oczu. Wydawało się, że jeśli się nie poruszę, dzień się nie zacznie, a ja nie będę musiała znów czuć tego, co wczoraj przecięło duszę.
A potem usłyszałam, kapie kran w kuchni. Kap, kap, kap. Zwyczajny dźwięk, a jakby ktoś kapał prosto na serce. Wstałam, zaparzyłam kawę. W milczeniu, bez cukru, bez muzyki. I nagle pomyślałam, wczoraj nie żyłam, ja czekałam, a dziś chcę po prostu być. Otworzyłam szafę i wyjęłam zieloną sukienkę. Tę właśnie, starą, ale moją. W niej tańczyłam na swoim ślubie. W niej trzymałam na rękach maleńkiego Michała, pachnącego mlekiem i słońcem. Przesunęłam dłonią po tkaninie, była chłodna jak woda ze studni. Włożyłam sukienkę, leżała idealnie i w lustrze zobaczyłam kobietę, którą kiedyś znałam. Żywą, silną, wyprostowaną, z oczami, w których wciąż był blask. Pomalowałam usta czerwoną szminką, zapomniane uczucie. Wzięłam torebkę, paszport, portfel i zadzwoniłam do hotelu. Hotel Bristol, słucham, odezwał się kobiecy głos. Dzień dobry, powiedziałam. Głos zadrżał, ale się zebrałam. Chciałabym pokój na jedną noc, z widokiem na Wisłę. Oczywiście, czy świętuje pani coś szczególnego? Uśmiechnęłam się, po raz pierwszy od dawna. Tak, odpowiedziałam, samą siebie. Kiedy przyjechałam, miasto błyszczało po deszczu. Bruk był mokry, jakby wypolerowany przez czas. Przed hotelem zatrzymałam się na chwilę, budynek z białego kamienia, witryny odbijające światło. Ludzie wchodzili parami, śmiali się, ktoś niósł kwiaty. Wzięłam oddech i weszłam sama. Hol pachniał kawą i drogimi perfumami. Dziewczyna w recepcji uśmiechnęła się do mnie, szczerze, ciepło. Witamy pani Nowak, pokój 214 z widokiem na rzekę. Skinęłam głową. W pokoju panowała cisza. Okno wychodziło prosto na Wisłę, a woda płynęła spokojnie, jakby szeptała: nie spiesz się, wszystko płynie i wszystko mija. Zdjęłam płaszcz, rozczesałam włosy, zapaliłam lampkę. Ciepłe światło spłynęło po ścianach, po dłoniach, po sukience i nagle poczułam coś dziwnego. Nie smutek, nie samotność, lecz lekkość. Jakby ktoś wyjął ze mnie cały ten ciężar bólu, zostawiając miejsce na oddech. Zamówiłam kolację, trzy dania, krem z dyni, rybę z cytryną i kieliszek białego wina. Kiedy kelner zapytał, czy pani coś świętuje? Uśmiechnęłam się szerzej. Tak, dziś są moje urodziny. Nic nie powiedział, tylko skinął z szacunkiem.
Kiedy przyniósł jedzenie, zdmuchnęłam świecę. Nie dlatego, że ktoś był obok, ale dlatego, że chciałam wypowiedzieć życzenie. Tylko jedno. Już nigdy nie uzależniać się od tego, czy ktoś o mnie pamięta. Za oknem słychać było tramwaj, przechodniów, śmiech. A ja siedziałam przy oknie i patrzyłam, jak wieczór kładzie się na miasto. Na rzece drżały światła. Po moście przejechał samochód z muzyką, ktoś śpiewał coś wesołego i nagle się uśmiechnęłam. Zrozumiałam, nie zniknęłam. Jestem, żyję. Kiedy przyniesiono deser, małe czekoladowe ciastko z jedną świeczką, roześmiałam się. Wszystkiego najlepszego, Ano, powiedziałam do siebie na głos. I puściłam oczko swojemu odbiciu w oknie. Weszłam do holu Bristolu już koło południa. Drzwi otworzyły się miękko, wpuszczając do środka strumień ciepłego powietrza o zapachu kawy i świeżych bułeczek. Na zewnątrz panowała jesienna szarość, a tu ciepło, jasno, cicho. Ani jednej znajomej twarzy. Przy recepcji uśmiechnęła się dziewczyna z gładko upiętymi włosami. Dzień dobry, pani Nowak. Wszystko w porządku? Tak, odpowiedziałam. Wszystko po prostu wspaniale. Czułam się dziwnie spokojna. Nie radosna, nie dumna, po prostu spokojna. Jakby po długiej chorobie ciało wreszcie przestało boleć. W windzie patrzyłam na swoje odbicie w lustrze. Sukienka leżała idealnie, usta czerwone, oczy błyszczały. Nie od łez, od decyzji. Na czwartym piętrze wyszłam powoli i skierowałam się do restauracji. Pachniało świeżymi bułkami, skórką pomarańczową i wanilią. Usiadłam przy oknie, tak, by widzieć rzekę. Woda płynęła równym, spokojnym rytmem, jakby wiedziała, dokąd zmierza. Kelner podszedł szybko, ale z uprzejmą swobodą. Co podać pani? Rogalik i kawę z mlekiem, proszę. Oczywiście. Wyjęłam z torebki okulary i otworzyłam gazetę. Chciałam po prostu poczytać, nie myśląc o niczym, ale wzrok sam zatrzymał się na dużym nagłówku na ostatniej stronie. Wystawny bankiet na cześć znanego prawnika, rodzinny wieczór Kingi i Michała Nowak. Zamarłam na zdjęciu. Ten sam lokal, ten sam śmiech, te same twarze. Michał z kieliszkiem w dłoni, Kinga wtulona w jego ramię, obok jej ojciec. Wszyscy troje, szczęśliwi, beztroscy.
Pod zdjęciem podpis: Rodzina to najważniejsze. Młody adwokat Michał Nowak poświęcił wieczór ojcu swojej żony, swojemu mentorowi i inspiracji. Przeszedł mnie chłód. Gazeta drżała w dłoniach. Nie ze złości, z jasności. To było to. Wszystko, co trzeba było wiedzieć. Nie przypadek, nie pomyłka, nie zapomnienie. Wybór. Złożyłam gazetę starannie jak niepotrzebny list i położyłam obok filiżanki. Kiedy kelner przyniósł kawę, uśmiechnęłam się. Dziękuję, powiedziałam spokojnie. Dziś mam święto. Gratuluję, szczerze się zdziwił. Z jakiej okazji? Z tej, że w końcu przypomniałam sobie, kim jestem. Zawstydził się lekko, ale też się uśmiechnął. Oderwałam kawałek rogalika i nagle poczułam, że po raz pierwszy od wielu dni robi mi się ciepło w środku. Bez telefonów, bez życzeń, bez potrzeby tłumaczenia komukolwiek czegokolwiek. Potem zapłaciłam i wróciłam do pokoju. Otworzyłam okno, wpuściłam dźwięki miasta. Na dole turkotał tramwaj, na Wiśle mieniło się słońce. Usiadłam na parapecie, zdjęłam buty i po prostu patrzyłam. I wtedy za plecami cichy, znajomy głos. Mamo? Odwróciłam się. W drzwiach stał Michał. W dłoniach trzymał bukiet białych lilii. Twarz miał bladą, oczy zmęczone. Świat jakby na sekundę stanął. Zrobił krok, potem drugi. Mamo, wyszeptał. Wszystko zrozumiałem. A ja siedziałam i patrzyłam na niego spokojnie, bez łez. Wczorajsza Anna wstałaby, przytuliła, wybaczyła. Dzisiejsza czekała, aż powie wszystko sam. Stał w drzwiach niezręczny, jak chłopiec przyłapany na psocie. Mamo, ja... Zaczął i zamilkł. Głos mu drżał, wzrok uciekał. Widziałem o hotelu, nie wiedziałem, że tu jesteś. Chciałem tylko porozmawiać. Nie odpowiedziałam od razu. Tylko wygładziłam fałdę na sukience, żeby ukryć drżenie dłoni. Porozmawiać? Powtórzyłam cicho. Dziwne, Michał. Wczoraj też był dzień, w którym można było porozmawiać. Spuścił głowę. Kinga powiedziała, że się nie obrazisz, że wszystko zrozumiesz. Oczywiście, uśmiechnęłam się gorzko. Matki przecież wszystko rozumieją, prawda? Nawet to, czego im się nie mówi. Postawił bukiet na stole. Białe lilie pachniały gorzko, niemal jak wyrzut. Mamo, powiedział cicho, nie chcę się tłumaczyć. Po prostu pogubiłem się. Między pracą, Kingą, jej rodziną. Chciałem, żeby wszystko było idealne. A wyszło. Wyszło bardzo szczerze, przerwałam spokojnie. Bez udawania. Podniósł oczy. Czerwone, zmęczone, z bólem, który chyba sama kiedyś znałam. Chciałem przyjść do ciebie później, następnego dnia. Nie trzeba później, Michał. Później już nie ma znaczenia.
Westchnął i usiadł naprzeciwko z opuszczonymi ramionami. Mamo, ciągle myślę, przecież jesteś sama, czuję przez to winę. Nie czuj, powiedziałam twardo. Nie jestem sama, jestem ze sobą. I wiesz, to całkiem dobre towarzystwo. Mrugnął, jakby nie rozumiał. Ale przecież jestem twoim synem. Tak, skinęłam głową. Synem, ale dorosłym mężczyzną, który ma swoje życie, swoje decyzje i swoją rodzinę. A ja nie jestem dodatkiem do twoich wyborów. Między nami zapadła cisza, gęsta jak mgła. Za oknem dzwonił tramwaj, a ja czułam, jak coś odchodzi. Coś starego, ciężkiego, co trzymało mnie latami. Mamo, wyszeptał, kocham cię. Wiem, odpowiedziałam spokojnie. Ale Michał, miłość to nie słowa, to uwaga, to telefon rano, to miejsce przy stole, to pamięć. Odwrócił się do okna i skinął głową. I chyba pierwszy raz jego milczenie było prawdziwe. Podeszłam do walizki, wyjęłam chustkę, złożyłam ją starannie, potem spojrzałam na niego. Jadę do Gdańska. Zaskoczony uniósł brwi. Po co? Zawsze marzyłam, żeby zobaczyć morze jesienią. I wreszcie mogę pozwolić sobie na marzenia. Chciał coś powiedzieć, ale uniosłam rękę. Nie trzeba tłumaczeń, Michał. Nie trzeba obietnic. Po prostu żyj, jak uważasz za słuszne. A ja wreszcie zacznę żyć tak, jak słuszne dla mnie. Stał zagubiony, jak dziecko, któremu pierwszy raz nie przebaczono wszystkiego z uśmiechem. Mamo, ja... Wszystko dobrze, synu, naprawdę. Po prostu nadszedł czas. Dla nas obojga. Podeszłam, pocałowałam go w policzek. Zapach jego wody po goleniu zmieszał się z aromatem lilii i goryczą kawy. Dbaj o siebie, powiedziałam. Ty też, mamo. Wyszedł, zostawiając drzwi uchylone. Podeszłam, zamknęłam je powoli, bez złości, po prostu, żeby za nimi została tamta dawna Anna, ta, która czekała, dzwoniła, tłumaczyła. Wróciłam do okna, na rzece odbijało się słońce. Wzięłam głęboki oddech. Teraz tylko ja i droga nad morze. Ku wolności. Głębiej, jakby zmywając od środka wszystko, co bolało. Szłam pustą plażą w starym płaszczu, wiatr plątał włosy, a piasek chrzęścił pod stopami. Fale napływały i cofały się, zostawiając wzory z piany, jak ślady minionych myśli. Nie śpieszyłam się. Po wszystkich latach czekania i pośpiechu wreszcie mogłam iść powoli. Po prostu patrzeć, słuchać, czuć. Na horyzoncie krzyczały mewy, ich głosy rwały się ku niebu, jakby też chciały być usłyszane. Uśmiechnęłam się. Tak, rozumiałam je. Zbyt długo też wołałam w pustkę. Usiadłam na kamieniu, wyjęłam z torby termos z kawą. Wiatr palił twarz, ale to było przyjemne, żywe, prawdziwe.
Wyjęłam mały notes i długopis. Na pierwszej stronie napisałam: W moje urodziny syn o mnie nie pamiętał. Za to urządził wystawne przyjęcie dla ojca swojej żony. Ale może właśnie wtedy wreszcie przypomniałam sobie o sobie. Długo patrzyłam na te słowa i nagle zrozumiałam, to nie jest gorycz, to jest uwolnienie. Kiedyś wierzyłam, że miłość trzeba zasłużyć, udowadniać, być wygodną, cierpliwą, wdzięczną za okruchy uwagi. A teraz nie. Miłości się nie wymusza. Miłość żyje tam, gdzie ktoś ją widzi. Spojrzałam na morze. Było nieskończone, silne, wolne, jak ja teraz. To, co się stało, już nie raniło. Stało się po prostu historią, moją. Telefon w torbie zawibrował. Wiadomość od Michała. Mamo, tęsknię, mogę przyjechać? Przeczytałam i uśmiechnęłam się. Tak, niech przyjedzie. Kiedy zechce. Kiedy nauczy się nie uciekać, tylko być. Ale nie spieszyłam się z odpowiedzią. Niech trochę poczeka, tak jak czekałam ja. Wstałam, podeszłam do brzegu wody. Fale dotknęły butów, a ja poczułam nagle, że chcę powiedzieć na głos, nie morzu, nie wiatrowi, ale sobie. Dziękuję, Anno, że się nie poddałaś. Podniosłam kieliszek białego wina. Kupiłam go rano, specjalnie na ten wieczór. Słońce chowało się za linią wody, barwiąc niebo w złoto i róż. Za Annę, powiedziałam cicho, kobietę, której już nikt nie zapomni. I wiecie, wydawało mi się, że gdzieś daleko, za wiatrem, ktoś jednak odpowiedział, echem, miękko, z miłością. Może Bóg, a może po prostu morze. Napiszcie, skąd jesteście i ile macie lat. A jeśli ta historia w was zabrzmiała, zostawcie serce i obserwacje. Miłości i szacunku nie można kupić. Można na nie tylko zasłużyć.